W dzisiejszym pierwszym czytaniu w Dziejach Apostolskich słyszymy o nawróceniu Korneliusza, czyli rozszerzeniu wiary, przyjęcia chrztu przez pogan. Wiara wychodzi spoza społeczeństwa żydowskiego. Wynikiem takiego działania świętego Piotra było pewne widzenie, które miał. To znaczy daje się on poprowadzić Duchowi Świętemu i jemu działać w tym kościele. Duch Święty działa jak chce, kiedy chce i działa też przez nas. Wystarczy się na niego otworzyć w modlitwie, tak jak zrobił to święty Piotr. Ta wiara przeszła i przeszyła potem cały świat. Przeszła też do nas. Słowo Boże dotarło do Rzymu. Ale żeby tak się stało, my wszyscy musimy otworzyć się na tego Ducha Świętego, pozwolić Mu przyjść, pozwolić Mu działać w naszym życiu i działać jak On chce, a nie tak jak my chcemy. Bądźmy jak święty Piotr. Otwórzmy się na tego Ducha, bo zobaczmy, co z tego wynikło.